Mamy to. Dzisiaj będziemy grać, zgadza się, w Tibie. Kolejny raz Tibia wygrała. Oczywiście zaraz streamek odpalę na moim kanale Twitch, na tym, którym zawsze się widzimy. Możecie wbijać na mój kanał Discord. O kurwa, jakie dobre, ja pierdolę. Siema, siema, daj linka do Twitcha, raczej wiesz, nie mam, nie mam. To był tak zwany kurwa prank. Puść snippet jakiś, nie, ja nie puszczam tych kurwa snippetów. O nie, tak jeszcze gorzej jest, kurwa, do chuja. O kurwa mać, co jest dzisiaj? Piątek, o piątek, czyli kurwa weekend początek tak zwanej imprezy. No witam pięknego pana, no witam. Płytka jeszcze w tym roku? Chyba nie, jeszcze nie. Wiecie co, puszczę, żeby jakieś nutki leciały w tle, bo kurwa, nie wiem, mam jakiś syndrom opuszczenia człowieku, kurwa, jestem sam w tym domu jebanym, więc puszczę coś w tło, tylko nie amerykańskiego, bo znowu mi kurwa Instagram będą, ty właśnie, co ja mogę puścić? Dobra, moje nuty, najwyżej będę się kłócił, kurwa, z nimi tutaj. X L S, o. Co sądzisz o Reto? Bardzo dobry, kurwa, raper. Kimś tam?
Jak im powiem prawdę, no to będę busy, bra.
Łajcik, kurwa, miałem taki... Łajcik, miałem taki dojebany bebek jak ty i miałem operację w środę i teraz będę miał blizny, nie będzie taki fajny jak twój, chyba że ci się zajebie. No co ty, wariacie, każdy, kurwa, Big Bęben jest dobry, stary. Nieważne, co tam masz, czy masz na nim te rozstępy czy blizny, stary, zawsze jest dojebany, kurwa, brzuch. Co palisz? Gibona? Nie, tak naprawdę to palę, kurwa, cygaretę jebaną. Ile na wadze? Big Boy One Hana, skąd to wiem, mówi tak waga. Mówi tak dziara, napisz, że Rockstar pozdrawia, więc napisz, że rozpierdalam. Puść jakieś nutki, które nie wyjdą. O nie. Bo później się zdecyduję, że jednak wyjdą. Mam fajną rzecz, kurwa, będzie widać, że jestem tłusty, stary, nie? Mam parę nowych zabaweczek, o. Soulja Boy, tak zwany. Chcesz kanapkę z masłem orzechowym i bananami? O kurwa, jakie połączenie tej. Kurwa, no mam nadzieję, że nie będzie widać, jaki to jest pierdolnik, no. Bo to jest siara w chuj, już widać zresztą. Amigo. Los pollos hermanos, amigo. Puta. Loco. I więcej słów nie znam. A jeszcze me llamo, kurwa. Ja dzisiaj jestem w meksykańskim klimacie. Bym puścił coś meksykańskiego, ale zaraz kurwa mi zdejmą kanał i na chuj mi to. Znaczy kanał tutaj, Instagram. Myślisz, że piramidy zbudowali kosmici? Ewidentnie, kurwa, stary. Wszystko to potwierdza, nie?
Nosi kapelusik. Czy ty jesteś goły? Nie, ziomuś, nie. <coughs> W diamentowym siedzę, nie? Jakieś plany na weekend? No będę się przebierał. Właśnie w takiego skurwiela. No i tyle na razie. Ja zdejmę ten kurwa kapelusz kowbojski, bo wkurwia. Teraz ruchaj z nami. La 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 la. Teraz ruchaj z nami. La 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 la. A no ma fajny vibe, zapomniałem o tym. Siedzisz przy ognisku, kurwa, jesz kiełbachę. Fajnie. Yo. Ej, yo, stop, mała, weź butelkę w dłoń. Zmartwień już nie widzę, bo o, mam na oczach szkło od Dior. Już się ściemnia, więc chodźmy stąd. Weź wróć do blondu, stary, co ty pierdolisz? Ale jak, skoro w twarz, kurwa, ma, ciągle wieje wiatr mi. Wow, czemu w tym roku taki regres, byku? Nie wiem, co masz na myśli. Miałem mieć dzisiaj najlepszą noc w życiu, a będzie najgorsza przez chorobę. Oj, co, stary, co ty, kurwa, nic ci nie ucieknie, jesteś jeszcze młody. Póki jesteś młody, to takich, kurwa, najlepszych nocy w życiu będziesz miał, kurwa, miliard, nie martw się. To się nie martw, wychoruj się, wykuruj, stary, i będzie dobrze. Skróć wąsa, stary. Nie, no wiem, jakby ja jestem w ogóle nieogarnięty w tym momencie. Ja mam za wszystko, kurwa, nie takie jak trzeba, ale sobie aktualnie... <laughs> O, aktualnie sobie żyję na tak zwanym wyjebaniu, nie? Tutaj są nutka moja leci, wiesz o co chodzi. Jest cieplutko, kurwa, wakacje, winko, te sprawy, papierosek. Ja mógłbym być dobrym D J-em, bym puszczał tylko swoje nuty. I to po chwili, nie? Kawałek tylko tak, żeby, wiesz, dobrze było przez chwilę. Yo. Ej, okej, okej, okej. Próbowałeś zestaw maty w maku? Ta. No zwykły tam, kurwa, McDouble plus jeden kotlet. I no i ta matcha, no to kompletnie nie moje klimaty, nie? Ja na przykład do picia wolę wódkę. O, jakby taki zestaw był, to co innego, inna rozmowa. O, boss, boss, boss tutaj zawitał na rejon tak zwany. Sigasz na siedząco? Ja też nie, jak coś.
Ej, kurwa, nie, jednak nie, nara.
<laughs>
Kurwa, jednak nie, sorry, pomyłka.
Misklik, sorry, misklik. No dobra, to teraz będzie szybki przypływ ludzi, którzy zaraz spierdolą, no ale co tam. Ziomuś, co tam na wypróżnieniu. W ogóle wam coś pokażę fajnego. Kurwa mać, ile ludzi jebany mi dopompował. Skurwiel. Pokażę wam coś fajnego, tylko się nie śmiejcie z mojej kurwa otyłości. O kurwisko. O nie, chodź, kurwa. Pojebana.
Kupiłem sobie, znaczy odkupiłem, to była z tego, z preorderu gitarka, co była zarzucana. Do tam dziesięć chyba tych gitar, bo nie pamiętam. Ale odkupiłem właśnie, kurwa, pierwszą, którą podpisałem i tą, którą chciałem sobie zostawić, nie? Akurat ona miała zostać u mnie w domu, bo była biała, wiecie, white i, i ten, i, i, i. No ale kurwa nie została, poleciała, ale na szczęście wróciła. Widać, że przeznaczenie było takie, a nie inne, że ma wrócić, kurwa, wierna. Zawsze wracają. Kurwa, jak ja to teraz mam zapakować? No człowieku, po chuj ja to wyjmowałem. Nie brzmiało to, kurwa, bezpiecznie. Cześć Łajcik, siema, kurwa, ma, kurwiele piękne. Rozwij się ty gitarą. No, no nie, no do chuja, no co ja nie mogę zamknąć pokrowca tej. Dobra, wiecie co? On spakowany jest. Po prostu, kurwa, odłożę. Także mam parę fajnych nowych gadżetów, chciałem się, kurwa, pochwalić. <clears throat> I się pochwaliłem. Dobra, słuchajcie, kochani. Jezus, co za o chuj to chodzi, że cały czas mi się wyświetla, że ktoś mnie obserwuje, do chuja, co, nie obserwowaliście mnie, ale siara. No siara w chuj, stary. Ale się ulałeś. No i chuj w to, stary. Ja się ulałem, ale wyglądam teraz zdrowo. Zresztą też dla was to jest szok, no taki zobaczyć mnie w takim stanie, ale ja w sumie jestem takiej dość, no, normalnej wagi aktualnie. Nie jestem jakiś, kurwa, podlany na maks. Eee, tylko, że po prostu wy mnie poznaliście w czasach, jak kurwa, nie wiem, miałem, ważyłem sześćdziesiąt kilo, miałem jakieś kurwa niedożywienie i wodogłowie, stary, nie? Więc z takich lat mnie pamiętacie, stąd jak sobie kontrast, skontrastujecie moją postać z Kalifornii na przykład z dzisiejszym mną, no to rzeczywiście wyglądam, jakby się ulał, ale teraz po prostu wyglądam tak, jak powinienem wyglądać wtedy, mniej więcej. No może powinienem tam z pięć kilogramów, kurwa, mniej <laughs> na wadze mieć. Dobra, do, o chuj chodzi z tym, kurwa, obserwowaniem, nikt w ogóle nie zadaje pytań. Człowieku, co to za wywiad, do chuja. Jak emocje po koncercie Maty? No emocje jak tam emocje, no dojebane wszystko, kurwa, było. No teraz już trochę, jakby to powiedzieć, po, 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 po jopkach, bo to już jakiś czas temu było, aczkolwiek, no kurwa, no niezapomniany koncert i myślę, że <laughs> nie do przebicia, człowieku, nie do przebicia. Będzie trzeba troszkę poczekać na następną osobę, która zrobi coś takiego. Co myślisz o typie, co wydziera mordę B D S-a? No spoko, no jeżeli dla niego Borys jest e, kimś ważnym i nie mówię tutaj no, o relacjach rodzinnych czy, czy, czy znajomości, tylko że jego muzyka do niego trafia i pomogła mu i utożsamia się z, z jego treścią, no to kurwa mać, no to zajebiste, no to jest chyba jedno z największych e, jakby takich mm, nie poświęceń, tylko takich e, symboli, kurwa, no nie wiem, nie wiem jak to nazwać. Nie wiem jak to nazwać, to jest taki, no, no naprawdę takie powiedzenie głośno, kurwa, taka statement, o taki statement to jest, że no ważna to jest muzyka dla niego i że to nie jest tylko sezonowe słuchanie, kurwa, tylko naprawdę coś ważnego, nie?
Ulubiona drużyna N B A, L A Lakers. Bardziej niż Buch, jarałem je twoje zyce. No i o to chodzi. Ile masz dziarek? No z dwie są. W ogóle, kurwa mać, co tam u was słychać? Bo jest piątek, godzina dziewiętnasta, to już wy wszyscy po szkole pewnie szczęśliwi. Po pracy? Ja się obudziłem, nie wiem, z dwie godziny temu, zresztą widać po mnie, że jeszcze jestem taki niewyjściowy. Jedyne co zrobiłem, zdążyłem, to założyłem tak zwane oczy. Gdzie lecisz na Sylwester? No to nieźle. Gdzie lecisz na Sylwester? No chuj wie jeszcze. Dasz snippet? Nie dam snippet, bo kurwa nie mam czego nawet. Nie będę pokazywał kurwa już piosenek, bo potem nie mam czym zaskoczyć. Może coś dobrego jak zrobię takiego naprawdę mocnego, to snipetuję. Skręciłem sobie kostkę. No chuj no. Ja dziś lecę na nocny maraton horrorów. No i zajebiście w chuj. Ja nie lubię horrorów, bo na nich zasypiam. Znaczy, no nie na wszystkich, ale na większości. Jakby ktoś pytał, a że nikt nie pytał, to mogę utkać. <laughs> Czemu nie obierasz cygaretek? Kurwa, no bo nie chcę mi się... Kurwa małpa jebana. Iskać. W ogóle chciałem podziękować tak swoją drogą, bo właśnie mi się przypomniał, bo spojrzałem na Spotify, no już tak chyba nie mam już miliona sześćset, no już nie mam, spadłem, ale chciałem podziękować za milion sześćset tysięcy, bo dla mnie to jest tak zwany pojebany wynik. Więc dziękuję, chuj. W ogóle za kogo się kurwa chcecie przebrać? Może tak spytam. Ja się przebieram za przystojniaka. Nie wiem, żartuję, nie muszę się przebierać. <laughs> Jaki jest twój ulubiony kształt makaronu? Nie wiem, peny. Dzisiaj piątek, że weekendu początek, to idę się najebać, o tak. No wszyscy się za mnie przebierają, okej, okej, dobrze, dobrze, kurwa, dobrze, dobrze. No, to jest Alanka też. Cześć wujek, zima, break. Ze mną będzie zachód słońca. Zrób poradnik, jak poderwać dziewczynę. Czekaj, ja się na tym. Będę dzieciakom cukierki rozdawał, nie wiem. Widziałeś California Girl, widziałem mocne gówno. Włącz after party, no. No, także tyle z tej kurwa pysznej herbatki. Kiedy jebniesz się na łyso? Nie jebnę się na łyso, bo mam wodogłowie, stary, nie? Lubisz czapki z daszkiem? Czasem. Ja jestem taki, że ja zawsze zakładam czapkę czy coś takiego na głowę, czopkę, czy kapelutek, jak mam nie, nieogarnięte włosy, nie? To zawsze. To jest tak zwany protip. <laughs> Smacznej herbatki, jebać podatki, oj tak. Piłeś macze maty? Tak, piłem, no. Ale ja ogólnie nie lubię maczy. Z takich kurwa wyrobów herbacianych, no to lubię zwykłą tak zwaną lurę jebaną, czaj, albo to, co się z bombili pije, yerba mate. Jak się czułeś po, do takich... Kurwa, te pytania się przewijają pojebane. Jak się czułeś po takich wyświetleniach na Kalifornii? Spodziewałeś się tego? Nie, ja się niczego nie spodziewałem. Ja nie zakładałem, że będę kimś, kurwa, wielkim, nazwijmy to, że będę popularny. Nie zakładałem, ja po prostu rob-, robiłem sobie to, co lubię robić, czyli muzykę. I do dziś mam takie zresztą przeświadczenie. Ja nie kalkuluję swoich ruchów, ja Jakby nie gram, kurwa, w szachy z wami, e, z, ze Sławą, kurwa, ty, tylko po prostu robię to, co lubię. No, mam ochotę zrobić jakąś piosenkę, to sobie robię taką piosenkę i ją wypuszczam, nie? I stąd są czasem mniejsze wyświetlenia, czasem większe, no. Jakbym chciał, i mówiłem to z miliard razy już, ale jakbym chciał e, tylko robić muzykę taką, żeby się podobała ludziom i zarabiać na tym nie wiadomo ile pieniędzy, kurwa, no to bym napierdolił tych Kalifornii czternaście, no. Zresztą nawet jak macie, jak prowadziłem tego live'a znowu co to, nie? To tam przecież zrobiłem z pięć takich Kalifornii na szybko. Bo dla mnie to nie jest nic, nic specjalnego już, nie? No się wyuczyłem tego zwyczajnie, no. Wiesz, że lecisz w esce? Wiem, że czasem lecę w esce. Miałeś stany depresyjne? Nie wiem, czy to były stany depresyjne, ale nieraz miałem gorszy humor, także nie chciało mi się z nikim widzieć i nie miałem ochoty po prostu, kurwa, być, nie? Jak tam idzie budowa domu? E, dzisiaj chyba chłopaki znowu weszli, wylewają strop. Będzie budowane drugie piętro, czyli drugie piętro, będzie poddasze budowane, nie? Użytkowe. Jakbyś mógł się cofnąć do czasów Kalifornii, to to jest coś, co chciałbyś zmienić? Chyba nie. Nie, jakby wtedy wszystko dobrze zrobiłem, ewentualnie jakby dla lepszych zasięgów dzisiejszych, albo może i nie, no nie wiadomo jakby to było, to mógłbym właśnie puścić piosenkę, co się nazywa ee, Tańczę chyba ona się nazywa, tą bym mógł piosenkę wtedy puścić, a nie ją obsrać. Mógłbym e, Morgana szybciej wydać, znaczy wtedy go nie miałem, ale miałem zarys jego jakiś tam, nie, mogłem to też szybciej zrobić. Jakby jest parę rzeczy, które mogłem zrobić, ale chuj wie, jakby to wyszło na dalszą metę. Top dziesięć artystów muzycznych w Polsce według ciebie to o jest, kurwa, top dziesięć? Nie wiem. Na pewno, na pewno chłopaki za jeden pięć się znajdą, Chivas się znajdzie. Eee, nie, nie mówię jakby w kolejności, tak, tylko po prostu kto by był w takim top dziesięć. Każdy na pierwszym miejscu, powiedzmy, w top dziesięć. Eee, Białas na pewno. No Maca też spoko, Szpaku. No i pewnie ktoś jeszcze jest, no ale teraz tak głupio mi, kurwa, bo kogoś nie wymienię, będzie mu przykro. Albo nawet nie będzie mu przykro, bo pewnie chuja go to obchodzi tej top trzy International. No to nie wiem, no. Zależy, wiesz, to wszystko zależy od takiego, od, od momentu, nie? Nie, Szpaku tak, no nie jest taki se. Nie jest taki se, ale International to mm, no na ten moment to kogo najczęściej słucham, no to na pewno Young Thug, um, Sleepy Hallow, no i ktoś jeszcze? Ha, ha, ha.
Mam siano w butach, za tysiąc skarpetki. To się przy klasie tańczę jak Pershing. Nie dam czytaj, bo
Jak oceniasz swoją twórczość od zera do dziesięciu? No dziesięć, kurwa. Nie wiem, jakbyś zapytał kogoś, kogokolwiek, jakiegokolwiek twórcę, co sądzi o swojej, e, <clears throat> swojej twórczości i nie robi tego tylko i wyłącznie dla siana, no to ci oczywiście, że odpowie najwyżej. Jak ja bym miał wydawać coś, czego nie jestem pewien, to bym tego kurwa nie wydawał. Oj, to się co to za wąs, no spokojnie, ten wąs jest po prostu nieogarnięty, ogarnę go. Dawaj freestyle. Nie, freestyle to tylko ja na W B W mogę dać. A jak płyta M G K-a, Tickets... Co, kurwa? Tickets to my downfall. Yy, nie sprawdzałem, sorry. Nie, ostatnio się przyznam, nie słucham w ogóle rocka, a jak słucham, to jakieś ballady, więc, yy, znaczy rocka, no M G K to nie rock, ale no, no kur, w sumie może taki pop-punk, pop-punk taki. No ale gitarowej muzyki ostatnio ten, yy, gitarowej muzyki dawno nie robiłem. I nie słuchałem. Co sądzisz o L G B T? No nic, no, co mogę sądzić. Niech sobie żyją. Widziałeś podwodne lotniska na dnie oceanów? O kurwa, tutaj teorie spiskowe. W ogóle kurwa nie wiem, zbieram się, zbieram się, żeby pograć sobie na jakimś R P G T A. To muszę za kartę kurwa graficzną kupić, bo nie mam. Ale właśnie się zastanawiam, chciałem sobie pograć jakąś fajną ekipką, co się dobrze w to wczuwa, nie? I mi trochę pomogą, bo ja grałem trochę w G T A pięć R P, ale ja jestem bardziej z tych, tych czasów Sampa, nie? R P na Sampie. Co to za piosenka leci? Znowu wieje wiatr, ziomuś? Co ty tak przytyłeś, kurwa? Dawaj na M T A. Nie, no nie chce mi się już e, grać e, w Sampa, nie? Już trochę, kurwa, gryzie mnie ta, ta grafika, nie? Szczerze. Znaczy grafika, no cały model tej gry mnie trochę gryzie już. Taka, kurwa, kwadratowość tego wszystkiego. I już nawet nie mówię o grafice, tylko po prostu o tych animkach i tego wszystkiego. Będzie redukcja wagi? Już jest redukcja wagi, ziomuś. To tego nie widać. Znaczy widać, ale bym musiał się codziennie wam pokazać, żeście to widzieli. A widziałeś przeróbkę Kalifornii, Wake Me Up in the California? <laughs> Nie widziałem. Widziałeś remake G T A San Andreas? Widziałem, widziałem, widziałem. Ale bardziej mnie podnieca remake Vice City. I to napierdalanie jak najszybciej na klawiaturze. No właśnie, bo w Sampie było to, że się nie dało w ogóle chyba gadać. Nie, chyba się nie dało rozmawiać. Nie było voice chatu. No i, i miałeś właśnie, kurwa, te komendy musiałeś wszystkie znać tak naprawdę. A tutaj masz, z tego co widziałem u innych tam streamerów, to widziałem, że oni sobie już mają takie, kurwa, że pod przyciskiem jednym masz tam jakąś koło do wyboru. Miałeś dobre oceny w szkole? Nie, nigdy. Dosłownie nigdy nie miałem dobrych ocen. Zawsze miałem wyjebane. Zawsze.
Zawsze miałem wyjebane. Ale to nie znaczy, że wy macie mieć wyjebane, no. Jakby po prostu ja byłem bardzo leniwy i nie taki leniwy, jak nauczyciele mówią, no zdolny, ale leniwy. To naprawdę byłem leniwy, bo mi się nie chciało. Ja rzadko bywałem w szkole, co roku miałem ledwo co pięćdziesiąt, boże pięćdziesiąt, kurwa, ledwo co miałem pięćdziesiąt procent tego e, frekwencji w szkole ogólnej. Więc wiesz, jak mówię, ja tam <laughs> balansowałem, kurwa, na linie.
Na moim